Kilkudniowy, może z całego tygodnia, może z całych trzech tygodni. Ile, po ile był ten cały karton, Wojtek? Po dziesięć pensów. Przy kasie wyszło, że to było po pięć pensów. Przecenione na czterdzieści pięć pensów.
Kolejny vlogu!
Bo...
Kolejny vlogu! Kolejny vlogu!
dwanaście kostek masła, bo było po dziesięć pensów tylko. Polędwica sopocka, a to kochanie się prawie nie różni. <laughs>
A jeszcze raz tyle kosztowało.
Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Mamy wieczór, jest godzina dziewiętnasta. Nawet nie myślałam, że o tej godzinie będę zaczynała nagrywać film. Ale Wojtek właśnie wrócił z The Company Shop i przywiózł zakupy i pomyślałam sobie, że zacznę nagrywać taki food haul kilkudniowy. Może z całego tygodnia, może z całych trzech tygodni. Zobaczymy, jak tam akurat wyjdzie z zakupami. Także idę już Wam pokazać, co Wojtek przywiózł. Był z Maxem, a Max teraz właśnie siedzi i zajada lizaka. Całą drogę marzył o lizaku i teraz je.
Takiego świata!
<laughs> Smaczny?
Dużego!
Smaczny.
Dużego!
Dużego, ogromnego, nie?
Tak, tutaj, tutaj.
A smakuje Ci? Gigant, no.
Tak, tak.
Smakuje Ci? Super, dobra, ja idę do zakupów. Zapłacił Wojtek szesnaście funtów. Tutaj mamy czteropak smoothie.
A mama, ułoży mi.
Takie, takie ze słomką. Zaraz Maksiu mama zobaczy. Yy, tutaj mamy worek pomarańczy. Trójpak awokado. Tutaj coś śmiesznego. trzydzieści saszetek z mysli Alpen. Jeszcze tego nie otwieraliśmy. Ile, po ile był ten cały karton, Wojtek? Po dziesięć pensów to było. trzydzieści opakowań po dziesięć pensów. Zaraz to otworzę i zobaczymy. Tutaj mamy kurczaka z wolnego wybiegu, karmionego kukurydzą. Skrzydełka to są dokładnie. Na rosół będą idealne. Tutaj mamy jogurt kozi. Tutaj mamy makaron, nudle, ale to są curry. Pierwszy raz widzimy curry, zawsze były takie zwykłe. Teraz takie żółciutkie curry będą.
Ten jogurt był po dziesięć pensów to było.
Po dziesięć pensów, coś ty.
I to po dziewięć chyba. To po dwadzieścia.
Passata dwadzieścia pensów, dziesięć pensów, kwaśna śmietana, masło solone. Tutaj jest sześć opakowań ryżu mojego ulubionego. Mm, jak ja lubię te ryże.
sześć za funta.
sześć za funta. Dwa opakowania marchewki. Worek mandarynek. Tutaj mamy pieluchy. Maksiu na noc jeszcze y, używa pieluch. I mi się kończą. I Wojtek kupił Marksa i Spencera. Nie były aż takie tanie, bo za sztukę wychodziły jakoś tak po dwadzieścia pensów. Ale były, były akurat, a ja potrzebowałam, to kupił. Wypróbujemy.
Tutaj mamy jeszcze olej rzepakowy. To jest też tłoczony na zimno. Tak, tłoczony na zimno, taki jak lubimy. I Pepsi Max malinowa. I wiecie co, tutaj w worku mam jeszcze, już nie wyciągałam, e, ziemniaki, duży worek. Dobra, teraz rozpakuję ten karton, otworzę przynajmniej. I już otworzyłam. Ma to jeszcze trochę terminu ważności, także zdążymy je zjeść. Ale zobaczcie, to są takie pojedyncze porcje, a nawet może takie dziecięce porcje, także dla dorosłego to pewnie dwa, dwie takie saszetki, ale naprawdę bardzo fajne, bardzo. Dobra, koniec dzisiejszych zakupów. Wojtek właśnie wrócił z Lidla, zapłacił czterna, nie, jedenaście osiemdziesiąt. Kupił moje ulubione bułeczki, winogrona czerwone. Tutaj zobaczcie, duże opakowanie truskawek, kiełbasa śląska, taka duża siatka cebuli, strasznie się z niej sypie, zaraz muszę w siatkę zapakować. Tutaj mamy, uuu, to są te, ojejka, to są te tłuszczyki, co ja tak bardzo lubię. Ojeny te mięska, ojeny, jak ja to lubię. Kola i napój pomarańczowy i tutaj węgiel. To już teraz wiem, dlaczego kupił moje ulubione e, boczusie. Bo i tutaj co jeszcze było? Kiełbasa, bo będziemy grilla zaraz robić. I to wszystko. Właśnie Wojtek wrócił z The Company Shop, był z Maxem, rozpakuję zakupy i pokażę Wam, co kupił. No to zaczynamy. Za wszystko Wojtek zapłacił trzydzieści funtów, kupił dwie zgrzewki napoju energetycznego. Nie martwcie się, nie jest cały dla nas. Tutaj jedna zgrzewka jest otwarta, taką dodatkową kupił, bo do ceny potrzebował. I to jest taki z Morrisona, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć. I taka cała zgrzewka, taki sześciopak był po pięćdziesiąt pensów. Tutaj mamy kurczaki karmione kukurydzą woln-, z wolnego wybiegu. I tego mamy trzy opakowania. Tutaj, a jeszcze jedno, cztery opakowania. Tutaj są jeszcze jedne, co to są? Skrzydełka. A tam też były skrzydełka. Tutaj są skrzydełka. Jeszcze jedno opakowanie, kilogram. Ser. Jaki to jest ser? A, cheddar. Actimel. Actimel był po sześćdziesiąt pensów, mówiłeś, tak?
Mhm.
Tutaj mamy pałki, zobaczcie. Kurczaczki organiczne. I tego mamy, o Boże, Maksiu tam hałasuje na dworzu. Pięć opakowań. Tutaj mamy e, skrzydełka z kurczaka, grillowane, gotowe do jedzenia, tylko podgrzać. Cytryny, masełko, truskawki, bo Maksiu miał straszną ochotę na truskawki. Trzy główki kapusty. Po ile była główka kapusty?
dwadzieścia pięć pensów.
dwadzieścia pięć pensów. Arbuz, arbuz był po dwa funty, ale ogromny jest. Cały worek, nie, nie worek, tylko cała torba papierowa marchewek. Po ile to było? Po pięćdziesiąt pensów.
pięćdziesiąt pensów.
I tutaj wiecie co?
Nigdy takiego czegoś nie próbowaliśmy, a w końcu przy kasie wyszło, że to było po pięć pensów, więc Wojtek wziął na spróbowanie. To są takie plastry gala. <laughs> Wieprzowina i jajko. Więc coś takiego jak mielone z jajkiem w cieście. No ciekawe, do spróbowania po pięć pensów. Tutaj jest śmietana. Double, bardzo gęsta. Jabłuszka, Pink Lady. Tutaj mamy kolejne pałki. Po prostu pieczony kurczak. Tutaj mamy masełko czosnkowe. Fajnie, że tak oddzielnie pakowane. Tak na raz albo na dwa razy. <laughs> Mleko pełne, było tylko małe. Mandarynki. Zobaczcie, ketchup Włocławek. Po ile on był?
sześćdziesiąt pensów.
sześćdziesiąt pensów. I dwie pizze wypiekane w kamieniu, szynka i ananas. Mmm, pychotka. No to już wiemy, co dzisiaj na kolację jemy. I to wszystko.
Nie to wszystko.
Jak nie to? Ach, no przecież nie wszystko. Maksia najważniejszy zakup. Tak mnie przestraszył przy wejściu. Nie mogłam poznać, że to Maksiu wchodzi. <laughs> Po ile ta maska?
Po funcie.
Po funcie była. A, jeszcze coś tu mamy. Zobaczcie, cały wielki wór ziemniaków. Bym zapomniała. dwanaście i pół kilograma. Po ile były?
dwa sześćdziesiąt.
Po dwa sześćdziesiąt. No i teraz to już naprawdę wszystko. Nie wszystko! Zapomniałabym Wam pokazać, ale to już jest mój zakup. Zamówiłam sobie na eBayu. E, płaciłam trzy funty z małym hakiem, nie pamiętam dokładnie ile. I to są słomki takie miękkie, silikonowe, są one dłuższe. I taki większy otwór mają, ze szczoteczką do czyszczenia w komplecie. I z taką, z taką co? Z takim pokrowcem zamszowym. Bardzo, bardzo się cieszę. Dzisiaj zakupy z Tesco. Zapłaciłam dwadzieścia, gdzie to jest? dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt pięć. Pampersy, majteczki na noc Maksiu nosi. Tutaj kupiłam sobie planer akademicki dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi. Kupiłam go, bo były przecenione na czterdzieści pięć pensów. Ja mam planer, ale on się kończy trzydziestego pierwszego grudnia i nie miałabym już na nowy rok. No więc za czterdzieści pięć pensów będę miała jeszcze do końca lipca. Także bardzo fajny i bardzo fajna cena. Tutaj mam trochę słodyczy, bo idziemy na urodzinki do pewnego młodzieńca, do Dominika. Maksiu, poczekaj. Mamy dla niego prezent, zaraz Wam pokażę jaki. Dokupiłam kilka słodyczy, Oreo, to jest taka pianka. Yy, tu są takie ciasteczka z marmoladką w środku.
A pokaż mi, pokaż mi jaka pianka.
Zaraz Ci wszystko pokażę, Maksiu, ale nie, to jest dla Dominika. Tutaj bańki mydlane. No i tutaj jakieś takie, wiecie, cukiereczki.
No i Maksiu powiedział, że koniecznie musimy balony wziąć ze sobą, także nadmuchamy i Maksiu będzie trzymał dla Dominika balony. Kupiliśmy też kabanosy Tarczyńskiego Exclusive. E, za funta sześćdziesiąt pięć były tylko.
Mama, a, a pokaż mi jaka pianka.
Zaraz pokażę. O, taka pianka, Maksiu. Taka dla Dominika.
Ja popatrz.
No, tylko nie otwieraj.
A czemu?
E, bułka tarta. Tu, bo to jest dla Dominika.
Mama, a, a co nie udzielasz?
Tutaj mamy karmę dla Lili, gourmet, kucharka, przyprawę, cukier, wielkie opakowanie, dwa kilogramy. Maksiu, Maksiu, chodź tu, daj mi tą piankę, proszę. Odłożymy na miejsce. Tutaj mam oliwkę po kąpieli Maksia.
A, a to co mama?
Smaruję oliwką, ostatnio nie miałam, bo się skończyła.
A co mama? A ja to popatrzę.
To są bańki dla Dominika, także kupiłam oliwkę. Tutaj mam woreczki, dwa cukry wanilinowe. No i tutaj jest prezent dla Dominika. Jest to taka sama maszyna, jaką Maksiu ma do kawy.
Pokaż mi to, co tam jest znowu.
Po prostu Dominik był zafascynowany.
A, a pokaż mi to, to
I umówiłam się z mamą Dominika. Agnieszko, pozdrawiam, jak oglądasz, że kupimy Dominiku, Dominikowi taką samą. Także mam nadzieję, że się ucieszy. Tutaj mam dwie...
Mama, po, po, pokaż.
Maksiu, proszę poczekać, nie jeszcze. Tu mam dwie duże torebki na prezent. I tutaj kupiłam sobie takie segregatory. One tutaj mają kilka koszulek foliowych z każdej strony i bardzo fajnie się to sprawdza na dokumenty. No i to wszystko. Ach, maszynę nie dodałam. Maszynę zamówiłam na Amazonie. Właśnie teraz, jak wracałam z Tesco, odebrałam ją e, z poczty, także to nie była z Tesco. Wiecie co, tak trudno dostać jest te maszyny. Jejka, kiedyś, kiedyś kupiliśmy dla Maxa, była ona w promocji. Teraz ani w promocji nie była, ani nie można było tak na eBayu znaleźć i na Amazonie Wojtek dorwał. Także cieszę się, cieszę się, że mamy i że dotarło na czas. Wojtek właśnie wrócił z The Company Shop i jeszcze tu jest mała siateczka w środku z polskiego sklepu. Tu ciąg dalszy, rozpakowuję i pokazuję.
No mama, tutaj zakupy przyniosłem. Możesz wypakować.
O, tu jest największy zakup, najsłodszy, najsłodszy.
Proszę. Nie, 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 to nie koniec.
Dobra, zaczynamy.
Nie koniec jeszcze.
Na, napój. <laughs> Napój pomarańczowy, dwie butelki Pepsi. Tutaj mamy pomidory pokrojone w sosie pomidorowym, cztery puszki, ketchup Włocławek, jaki on jest pyszny, już ostatnio Wojtek jeden kupił, sześćdziesiąt pensów chyba kosztował i już prawie zjedliśmy. Truskaweczki, winogronka, o, z Egiptu. Tutaj jest miks taki śródziemnomorskich warzyw, albo warzyw w stylu śródziemnomorskim, z cukinią, z papryką, z cebulą czerwoną, pomidorki. Hmm, hmm, hmm. Tutaj jest wołowina pokrojona. Tutaj mamy tak.
Aha, to jest wszystko awokado, tylko y, dwa różne rodzaje, ale wszędzie są po dwie sztuki, także mamy sześć sztuk awokado, cztery opakowania buraczków, takich już ugotowanych, cytrynki, seler naciowy, ale taki świeżutki jest, aż taki będzie kruchy, że nie wiem. Super. Tutaj mamy mój ulubiony ryż jabłkowy. I tu zobaczcie, ile mamy. dwanaście kostek masła, bo było po dziesięć pensów tylko. No szok normalnie. Tutaj mamy dwa kornery. Jeżyna i malina. Kukurydza. Tutaj jest łosoś surowy. Dwa filety w każdym opakowaniu. A co, on był w jakiejś cenie specjalnej?
Połowa ceny.
Połowa ceny była. Aha, czyli nie, no trzy czy z trzech? Jeszcze taniej.
Nie, to funta pięćdziesiąt. No.
Kosztował.
Tak.
No, po funta pięćdziesiąt. Ym, szczypiorek. Pomarańcze. Tutaj mamy krewetków w stylu tandoori. Mhm. I tu mi Wojtek zrobił niespodziankę. Kupił mi shortbread. Takie szkockie maślane ciastka. W takiej, ojej, no nie podniosę. W takiej przepięknej puszce z takim jeleniem. No naprawdę, Marks i Spencer, super. Yy, tutaj mam, okazało się, że jednak dwie siatki były z polskiego sklepu, ale tutaj ja Wam pokażę jeszcze, bo tutaj z Amazona jest zamówienie, taki miks wszystkiego. Martini i ja nawet nie skojarzyłam. Miesiąc temu Wojtek mi obiecał martini i ja zapomniałam i przyszło właśnie z Amazona. Omega trzy. Maksiu, cichutko. Tutaj takie żelki spaghetti dla Maxa. Listerine, płyn do płukania jamy ustnej. I gąbeczki. Nie pamiętam, Wojtek, dlaczego mi kupił te gąbeczki. Chyba musiały być tanie. Dobra, teraz to chowam i rozpakowuję jeszcze zakupy z polskiego sklepu.
O, ketchup i maliny.
Max zapakował w siatkę po zakupach klocki i on teraz też wykłada.
Tak.
Tak jak mama wykładała, tak teraz Maxiu wykłada zakupy. Co wykładasz? Mów.
Przegubę.
Zakupy, ale mów co?
No tam były truskawki i maliny, a teraz co?
Co?
A ketchup tam jeszcze był. I co to zielone? To, co to było?
Y, awokado.
Awokado, a!
Awokado, no tak, przecież.
Ale, ale ja nie mam awokado.
Jeszcze awokado.
O, taki fajny kolor, no. Włączyć ci nagrywanie?
Nie.
Czemu?
Bo ja mam to.
A, ty umiesz, o, cię nie mogę, no.
<laughs>
No dobra.
Max rozpakował zakupy i będzie nagrywał teraz. No, nagrywaj.
Ale to musisz mówić, co tam kupiłeś.
Tu ci się włącza na wideo. O, i teraz masz, no, nagrywaj.
No, tylko nagrywam.
On tylko <laughs> nagrywa bez dźwięku.
Później dołożę dźwięk. Albo podłożę muzyczkę.
A ty podłoży muzykę.
No to tak grało.
Kolejny vlogo! Mama, mama, patrz, a co nie widać, patrz, a patrz.
No mogę ci odwrócić, żeby było widać, Maksio.
Jak to się ma tam?
No tak.
Musisz mówić.
No czekaj, bo on...
Kolejny vlogu. Ale jak to się ma? A, a, a.
O tak.
Ale ja umiem tak.
Mówisz, teraz możesz mówić.
Kolejny vlogu. Nie, nie ciągnę.
Nie chcesz?
Spadnie ci. On tak jak ja, on tak jak ja wszystko robi.
Co ty wiesz?
<laughs> Nie mogę. On jeszcze wyżej stanie.
Nie.
I zakupy z polskiego sklepu. Rachunek wyszedł dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt trzy. Metka cebulowa, żywiecka podsuszana, ale ciężka. Smalec Nuter-, Nutella P R L-u. <laughs> Jaki fajny, jaki ciemny. Przyprawa chińska pięć smaków. Konserwa turystyczna. Barszcz czerwony w pudełeczku. Dwa barszcze czerwone w torebeczce. Pomidory suszone z czosnkiem i bazylią. Pyszne. Chleb, taki z makiem, ale przepyszny będzie i pachnie. Skrzydełka wędzone. Tutaj mamy bardzo ciężki bochenek. To jest chleb z, z samych ziaren, bez odrobiny mąki i należy go przechowywać w lodówce.
Ja, ja, ja nie lubię.
I tu jakieś dwa rodzaje wędlin. Już zaglądamy. A to o, szynka konserwowa, tak? Fajnie. To nie pamiętam, kiedy mieliśmy szynkę konserwową tutaj. Bardzo fajnie. I w drugim opakowaniu, co, też szynka konserwowa? Polędwica sopocka, a to, kochanie, się prawie nie różni. <laughs>
A jeszcze raz tyle kosztowało.
A to kosztowało jeszcze raz tyle? No. <laughs> Dobra, i to wszystko. Właśnie wróciłam z Herona, zapłaciłam piętnaście funtów siedem pensów. Już zaglądamy, co kupiłam. Chleb tostowy, banany już otwarte, bo jednego Max już musiał po drodze zjeść. Jajka, worki takie białe do tych mniejszych takich śmietników. Tutaj takie paluchy serowe dla Maxa, tutaj kiełbaski dla Lili, dla naszej kotki, śliwki, jogurt truskawkowy, jogurt wiśniowy. Tutaj mam trzy kornery inspirowane serniczkiem, hmm, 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 z sosem. Pod spodem mają sos z limonki. Mleko pełne, napój żurawinowy, takie paluchy chlebowe z takim serkiem topionym. To znacie je na pewno, to są takie dwie przegródki, w jednej jest serek, w drugiej paluchy i tak się macza te, ser, te paluchy w serku i się je. I tutaj jest sucha karma dla Lili. To wszystko.
Monika jest u nas, odwiedziła nas, była w Heronie i oto co kupiła. <laughs> Pire ziemniaczane, takie do zalewania wodą o smaku, o, z aromatem śmietanki. Waciki, cztery popcorny do mikrofali, słomki. O, czerwona wiśnia, myślałam, że to są truskawkowe. To są te Slush Puppy tej firmy. I to są te słomki do mleka, że się wkłada i pije mleko i mleko smakowe jest. trzynaście słomek, duże opakowanie. Tutaj frytki mamy, french fries, dezodorant, sure, bita śmietana, sok Tropicana, zmiksowane owoce, owoce. Tutaj Monika kupiła sobie piri piri sos Nandosa. Tutaj jest jeszcze sok, owoce cytrusowe, mleko pełne, olej i tutaj śmieszny napój taki. Oat drink. E, co to jest oat? Boże, ow, owies, owsiany napój z daktylami i wanilią. Hmm, ciekawe. Por i dwa opakowania warzyw, bo chcę rosół ugotować. Mam kurczaka i kurczę nie ma w Heronie, wiecie, tak osobno pakowanej pietruszki. Selera w ogóle nie mają i mają tylko takie miksy warzyw, więc Monika dwa wzięła. No i jakoś na tym postaram się ugotować. No i to wszystkie zakupy. Monika w dalszym ciągu jest u nas. Właśnie wróciła z Wojtkiem z kolejnych zakupów. Byli w Lidlu i w Aździe. W Lidlu wydali piętnaście czterdzieści sześć, w Aździe wydali sześć czterdzieści cztery i kupili tofi Pawlowa, bo mamy gości i do kawki takie ciasteczko kupili. Folia aluminiowa, przyprawa aromat, musztarda Dijon. O, tu jest ciasto na ciasteczka. O, chyba będzie ktoś ciasteczka piekł. A to jest dla ciebie do domu. Myślałam, że tu będziesz ciasteczka robić. No dobra. Worek lodu. Możesz, kochanie, schować już do zamrażarki. Tu mamy ser tarty, bo mamy tutaj też mąkę taką strong, bo Monika będzie pizzę robić.
Może tak trzeba. No tak, daj.
Mamy tutaj też y, chocolate fudge cake, takie, takie ciasto czekoladowe.
Nie za blisko.
Tutaj spaghetti bolognese, po trzydzieści pensów było tylko.
Ciasto czekoladowe pokazuj.
O, jak się przybiegł. <laughs> Tutaj będziemy jeść później. Dobra? Y, tutaj taki zestaw to Monika chciała za pięćdziesiąt pensów, był przeceniony. Meksykańskie dla jednej osoby, czyli con carne. Ciszej, Max. Cztery bułeczki z Lidla, pomidorki, napój gazowany pomarańczowy.
I co trafił?
Y, tutaj co to jest? Mozzarella sticks. O, pyszne. I za dwadzieścia pensów tylko. Dwie mozzarelle.
Passata pomidorowa, banany, mandarynki i jabłuszka. I to wszystko. Wojtek właśnie z pracy wracając zajechał do Asdy, wydał dwanaście funtów dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt pięć pensów i kupił chleb tostowy. Tu zobaczcie, ananas po dziesięć pensów, był kawałeczki, gotowe do jedzenia. Ile ty ich wziąłeś? Pięć. Mleko pełne, a tu zobaczcie, zrobił mi niespodziankę moje ulubione wino Liebfrau Milch. Jejka, jeszcze od czasów jak mieszkałam w Niemczech pamiętam takie wino. Dawno, dawno go nie miałam, także cieszę się z niespodzianki. Sobie kupił czerwone. Ojej, pączki custard, mm, z takim budyniowym nadzieniem. Dwa razy winogrona. Tu są bułeczki, też po dziesięć pensów, takie mięciutkie, już przekrojone. To jest pizzerka, napój pomarańczowy i tutaj mam kilka rzeczy z Amazona. Wojtek spełnił kolejne moje marzenie. Bardzo marzyłam o pampasach, o trawie. Trawie pampas, nie wiem jak to się dokładnie nazywa, ja mówię na to pampas. W takim odcieniu a, beżu i różu, no przepiękny kolor. Także będę musiała się nimi zająć. Dziękuję za efekty dźwiękowe. <laughs> E, tutaj, Boże, Wojtek kupił coś strasznego dla Maxa, ja nie wiem. To jest maska na Halloween i ona świeci cała. No nie wiem. No nie <laughs> wiem, nie jestem przekonana co do tej maski, zobaczymy. A tu wiecie co, za dosłownie grosze był cały ogromny zestaw balonów, jeszcze niektóre z takimi kółeczkami, cekinami w środku. Wiecie, na jakąś okazję się przydadzą, ładne kolory, także wziął i schowamy. A Max kocha balony, więc super. I to wszystko. Zakupy z Sainsbury'ego. Wojtek był z Maxem, więc i dla Was, i dla mnie będzie to niespodzianką, co jest w środku. Wykładam na blat i już Wam pokazuję. Zapłacił Wojtek dwadzieścia pięć funtów. Było tu jeszcze jedno opakowanie pianek, ale Maksiu już je zajada. <laughs> No więc tak, sok pomarańczowy, ser cheddar, papaja, czteropak gruszek. Tutaj mamy dwie szyneczki parma, oliwki zielone, ogóreczki konserwowe. <laughs> Szepczecie. E, tutaj mamy paluszki krab-, krabowe, tu mamy krewetki, tu mamy kostki rosołowe, kurczakowe, baterie do ładowania, figi. A co to jest? Śmietana?
Śmietana.
Śmietana, winogrona, czer-, czarn-, cze-, fu, zielone i czerwone. Co się śmiejesz?
Kłopoty z kolorami.
Jabłuszka, ser brie, mandarynki, pomarańcze, seler naciowy. I tutaj mamy, no właśnie, beans, fasolki takie, tak? Fasolki? Fasolki, no. I to wszystko. Zakupy z Aldika zapłaciłam siedemnaście funtów, cola zero, mleko pełne, bułeczki, to są te takie, co się w piekarniku przypieka.
Chusteczki jednorazowe takie w kartoniku. Tu jest taki napój. Mm. Jabłko i czarna porzeczka, bez dodanego cukru. Dwa opakowania brokułu, ale to są te takie, to są te takie długie brokuły. No masz, Maksiu wybrał brokuły, niech popatrzy.
Nie, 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 nie.
Mamy tutaj jeszcze naleśniki.
Nie, nie,
Poczekaj, Maksiu, musisz za sekundkę zaczekać. Mamy tutaj jeszcze naleśniki z czekoladą, tak pojedynczo pakowane. Trzy opakowania papryki tej podłużnej, bardzo ją lubimy, jest słodziutka. Pomidorki, mm, niam, niam. Rogaliki, one są bardzo dobre, ale się strasznie gniotą i kruszą. Banany i dwa opakowania mokrych chusteczek. To wszystko. I to było już wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Przy kolejnych zakupach rozpocznę nagrywać kolejny food haul. Mam nadzieję, że Wam się podobają takie łączone. Dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! Buziaki, trzymajcie się.
Looking at my back and you are still the same. I try to figure out why you can't tell us.